Film został zrealizowany w ramach projektu partnerskiego realizowanego przez Dolnośląską Federację Organizacji Pozarządowych oraz Regionalne Centrum Wspierania Inicjatyw Pozarządowych. Projekt Mam Prawo, kampania społeczna na rzecz aktywnego obywatelstwa miał na celu zwiększenie mechanizmów obywatelskiego nadzoru nad funkcjonowaniem instytucji zaufania publicznego i zwiększenie wiedzy z zakresu prowadzenia działań strażniczych wśród mieszkańców Dolnego Śląska.
Naszym celem było nauczenie czy też dostarczenie narzędzi organizacjom pozarządowym do pełnienia tych funkcji, czyli do nadzorowania funkcjonowania samorządów lokalnych. Działania, jakie zostały zrealizowane w tym projekcie, to właśnie między innymi szkolenia z zakresu monitoringu działań strażniczych, aspektów formalno-prawnych tych działań strażniczych, ale również z zakresu ustawy o dostępie do informacji publicznej. I to był bardzo duży nacisk właśnie kładziony na to, abyśmy z informacją o tym, że mamy obowiązki i prawa w dostępie do informacji publicznej, trafiły do jak największej liczby obywateli, mieszkańców Dolnego Śląska.
Ponad 300 osób skorzystało ze spotkań informacyjnych dotyczących dostępu do informacji publicznych. W szkoleniach wzięli udział głównie liderzy organizacji pozarządowych z województwa dolnośląskiego.
Uczestnicy mogli się dowiedzieć o tym, że pewne problemy, które występują w ich otoczeniu, nie są problemami jednostkowymi i że warto działać właśnie na rzecz zmiany. A żeby ta zmiana mogła wystąpić, należy podjąć pewne działania, które nie powinny być chaotyczne, one powinny być zaplanowane, chociażby po to, żeby później nie sparaliżować pracy tych organizacji, a także po to, żeby te organizacje były postrzegane jako organizacje profesjonalne, które wiedzą, co chcą osiągnąć.
Wiedząc o tym, że ja mam prawo pójść do jakiejkolwiek instytucji i powiedzieć, że chcę budżet, chcę wydatki, chcę sprawdzić faktury, na co zostały wydane dane pieniądze, chcę poznać lokalne jakby prawo, plany na przykład władz, do tego mamy prawo. I każdy z nas, każda z nas może tego prawa korzystać, tylko musimy wiedzieć, że takie prawo jest i że dzięki temu, że z nich korzystamy, władze zaczynają bardziej efektywnie działać. Władze wiedząc, że są mieszkańcy, obywatele zaangażowani, interesujący się, pytający i upubliczniający zdobyte informacje, muszą się bardziej pilnować.
Wynikiem warsztatów było powstanie tzw. lokalnych grup monitoringu. Ich celem jest sprawdzanie współpracy pomiędzy trzecim sektorem a samorządami. Działanie ma mieć charakter cykliczny i systemowy.
Ja mogę po tym szkoleniu, mam nadzieję, z większą świadomością domagać się pewnych rzeczy, czy przynajmniej próbować wyjaśnić, próbować dojść do pewnych rzeczy.
No i myślę, że to w warunkach nawet mojego malutkiego stowarzyszenia powinno dać jakieś efekty. Oczywiście sprawdzimy i wtedy będę mógł powiedzieć, na ile się dobrze nauczyłem. Ale wygląda, że to jest fajna rzecz.
Się pozmieniało po tych starych czasach, gdzie było wszystko tajne, to teraz praktycznie wszystko jest jawne, prawie wszystko jest jawne i ludzie po prostu nie myślą o tym, że mogą po prostu z tego korzystać. Ja jako obywatel mam prawo pytać, mam prawo dostać odpowiedź, chyba że ustawa o służbach specjalnych zakazuje. Ale tak, to za każdym razem mam prawo dostać odpowiedź i mam prawo żądać tej odpowiedzi.
Projekt pozwolił również na rozpropagowanie idei biuletynów informacji publicznej w postaci stron internetowych. Tak zwane BIP-y mogą posiadać również organizacje pozarządowe.
Obecnie jesteśmy jedną z 18 organizacji w Polsce, która posiada takie narzędzie, które daje możliwość odwiedzającym naszą stronę i nasz BIP użytkownikom internetu do sprawdzania nas. My się niczego nie wstydzimy, naszej polityki finansowej, jak i projektów, które realizujemy. I właśnie dzięki BIP-owi mamy możliwość pokazania użytkownikom internetu, że nie fałszujemy, nie kradniemy i zależy nam na tym, aby wszystko było jasne i przejrzyste.
Szkolenie Mam Prawo, czyli dostęp do informacji publicznej, pokazało, że możemy wykorzystać narzędzia, czyli ustawę o dostępie do informacji publicznej nie tylko do monitorowania urzędów czy innych organów administracji publicznej, ale także zachęcić możemy organizacje pozarządowe do tego, aby wywiązywały się z obowiązku sprawozdawczości i jasności, to znaczy, żeby prezentowały te pieniądze, które wydały właśnie na stronie internetowej.
W ramach projektu powstały również materiały informacyjne. Były to filmy emitowane w regionalnych stacjach telewizyjnych oraz broszury w postaci krótkich przewodników.
Broszury, które mówią o życiu w czystym środowisku, do bezpłatnej edukacji, do bezpłatnej służby zdrowia, do opieki, kiedy stracimy na przykład pracę. Te broszury są dystrybuowane do samorządów lokalnych, do organizacji pozarządowych, ale również do obywateli Dolnego Śląska podczas na przykład spotkań informacyjnych.
Film został zrealizowany w ramach projektu partnerskiego realizowanego przez Dolnośląską Federację Organizacji Pozarządowych oraz Regionalne Centrum Wspierania Inicjatyw Pozarządowych.